Handlowiec zaczyna dzień od swojego kokpitu. Spersonalizowanego centrum pracy z lidami i szansami sprzedaży. Ma tutaj wszystko w jednym miejscu. Aktualne statusy szans sprzedaży, najważniejsze informacje o klientach oraz szybki podgląd tego, co wymaga jego uwagi. Przy dodawaniu nowej transakcji handlowiec często napotyka wyzwanie w postaci wielu zakładek i pól do uzupełnienia. To obciążenie administracyjne nie tylko zabiera czas, ale rodzi też pytania, czy wszystko, co niezbędne, zostało już skompletowane? Co i gdzie należy jeszcze wprowadzić, aby stworzyć solidne podwaliny pod dalsze, istotne etapy procesu obsługi transakcji? Rozwiązaniem jest nałożenie procesu workflow na obsługę szansy sprzedaży. Dzięki temu po uzupełnieniu informacji system podpowiada gotowe ścieżki, które handlowiec może wybrać. Może to być błyskawiczne generowanie oferty, przekazanie kosztorysu do opinii technologa, czy skierowanie szansy do akceptacji dyrektora. System sam pilnuje standardów, dbając, by każda transakcja trafiła we właściwe miejsce bez opóźnień, a handlowiec nie musiał zastanawiać się nad obiegiem dokumentów. Z kolei problem z mnogością zakładek i pól rozwiązuje kreator. Pełni on rolę asystenta, który prowadzi handlowca przez proces krok po kroku, pokazując tylko te dane, które są niezbędne na danym etapie. Handlowiec nie musi już szukać właściwych miejsc w systemie. TRIVA sama go prowadzi, co w rezultacie minimalizuje pomyłki i gwarantuje pełną kompletność dokumentacji już na starcie procesu. Za tą prostotą przejścia pomiędzy zadaniami oraz wyborem odpowiedniej ścieżki kryje się mózg całego systemu, wizualny edytor procesów. Skoro dzięki kreatorom skompletowaliśmy niezbędne dane, system może teraz sprawnie uruchomić przebieg obsługi. Możemy tu tworzyć zarówno proste ścieżki, jak i zaawansowane schematy z automatycznymi akcjami, a technologia low-code pozwala na ich modyfikację metodą przeciągnij i upuść, bez udziału działu I T.
Przy dużej skali operacyjnej i setkach procesów kluczowa staje się możliwość sprawowania nadzoru. TRIVA oferuje ergonomiczny kokpit, który pozwala zachować pełną kontrolę nad dynamiką każdego workflow. Górna sekcja to perspektywa ogólnofirmowa. Pozwala zarządzać zadaniami, przekazując je zastępcom lub przejmując do realizacji. Dolna część to widok indywidualny, Twoje zadania uporządkowane według etapów i osób inicjujących. Dzięki temu kokpit staje się realnym wsparciem w kontrolowaniu procesów, pozwalając w prosty sposób nimi zarządzać. Ostatnim przykładem jest kokpit analityczny, który całościowo patrzy na procesy w firmie. Widzimy tu wizualizacje pokazujące, jak działają nasze przepływy, jak długo trwają i gdzie występują wąskie gardła wymagające optymalizacji. Pozwala to na zamianę subiektywnych odczuć na twarde dane, które wskazują obszary gotowe do pełnej automatyzacji, co uwalnia potencjał całego Twojego zespołu.